Siemano kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj... Dobra, <laughs> słyszycie mnie, przepraszam, musiałam się upewnić, czy na pewno mnie słyszycie, czy na pewno świeci się ta zielona migawka. W każdym razie, czy na pewno mikrofon świeci na zielono, czyli to znaczy, że wiecie, aktywny i tak dalej. Dobra, w każdym razie, słuchajcie, już napisałam egzamin pisemny, ustny. Czy zdałam? Oczywiście, że tak. A na ile? Pisemny zdałam na 95%, tak, miałam 95% z pisemnego, z czego jestem naprawdę bardzo zadowolona, ponieważ to jest jednak, wiecie, język, to jest jednak przedmiot rozszerzony polski, to jest też trzecia liceum, więc i przy tym ile miałam kart na ten rok zaplanowanych, że muszę zrobić je, to było 23 karty, 23 karty, no to wiecie, z czego na jednej karcie mam co najmniej 11 zadań, albo niektóre są takie, że mimo, że jest 8 zadań, są bardzo tak rozbudowane, wiecie, że są długie i tak dalej. No, więc no, dużo tego było, żeby się, wiecie, tak przygotować w ogóle do tego wszystkiego, także jestem z siebie bardzo zadowolona. Nie kładę nacisku, żeby mieć ze wszystkiego, wiecie, z każdego egzaminu 100% w ogóle, nie, bo 95% to jest bardzo dużo, dosłownie. Jak na to, że wiecie, no, przedmiot rozszerzony, to wszystko, ten mój też stres, a wiemy, że stres to tak troszkę, wiecie, przy tym stresie można coś zapomnieć. I jednak wszystko, mimo wszystko się udało, więc jestem z siebie naprawdę bardzo zadowolona. No. No i a z ustnego, słuchajcie, pani się spodobał mój projekt i dała mi 100%. <laughs> Dobra, świeci się. 100% dała mi pani, więc naprawdę super. Szczerze, troszkę się nie spodziewałam tego. Chociaż jak jej przedstawiałam mój projekt, to widziałam troszkę po jej reakcji właśnie, że jej się spodobał, ale no wiecie, no zawsze jest to jakieś właśnie takie, że nigdy nie wiadomo. <laughs> Nigdy nie wiadomo, ale tutaj właśnie przeczucie mnie nie myliło i się spodobało bardzo, z czego się cieszę. No i zaproponowała mi 100%, a ja na to, że tak. <laughs> Tak, <laughs> zgadzam się i tak dalej. Więc naprawdę fajnie bardzo. Dobra, kochani, to nie koniec w dzisiejszym odcinku, bo zdałam egzamin, prawda, ale dopiero zaczęłam nagrywać vloga. Tak, no, w ogóle dzisiaj wstałam o 7:30 ileś, mimo tego, że egzamin miałam o 9:00, ponieważ, wiecie, chciałam się tak właśnie rozbudzić, posłuchać muzyczki, tak przed egzaminem. Przed egzaminem wstaję wcześniej, żeby właśnie mieć ten czas na spokojnie zjeść śniadanie, na spokojnie posłuchać sobie muzyki, tak się, wiecie, rozbudzić, ubrać się, nie wiem, jeszcze sobie, nie wiem, TikToka przeglądam, no, Instagrama, no wiecie, ogólnie takie, żeby się tak po prostu, no, mieć jeszcze tak Taką chwilę dla siebie przed egzaminem. No, także no, w ogóle jadłam dzisiaj znowu płatki <laughs> przed egzaminem. Tym razem Lion, tym razem Lion, tak. No. Zapraszam Was serdecznie do oglądania tego vloga. Zostawcie koniecznie łapki w górę, subskrypcję na moim palcu, aby być na bieżąco z filmem, bo tutaj teraz filmy są o wiele częściej, także żeby Wam przychodziły powiadomienia o nowych filmach. No i zapraszam Was do oglądania dzisiejszego vloga. Dobra kochani, jak widzicie, będę sobie jadła teraz jedzonko, proszę bardzo, łosoś polany cytrynką, fryteczki, no i oczywiście coleslaw, także życzcie mi smacznego. No i ja teraz sobie puszczę odcinek <laughs> 19+, no i będę sobie oglądała. Także odezwę się do Was potem. Stres też ogólnie był, bo jak wiecie, ja miałam wieczorem już takie problemy z internetem na laptopie, więc już był taki, wiecie, że miałam takie: a super, ekstra, a jutro egzamin. <laughs> Super, ekstra, wiecie, więc dzisiaj się tak upewniałam, że wszystko gra, że wiecie, że mam właśnie, że wszystko, wiecie, z tym internetem gra, bo po prostu no nie wyobrażałam sobie sytuacji, gdzie po prostu randomowo mnie internet po prostu tak wyrzuci z mojego laptopa podczas zdawania jakiegokolwiek egzaminu, czy to pisemnego, czy ustnego, po prostu sobie takiej sytuacji nie wyobrażałam, więc się tak, wiecie, upewniałam, czy na pewno wszystko gra. Więc to też dawało mi taki, można powiedzieć, większy stres niż zwykle właśnie to. Ale wszystko się udało, więc się cieszę. No spójrzcie. Już mam wszystkie właśnie, bo rozszerzam ogólnie WOS i polski tylko, więc już mam zdane rozszerzenia. No na razie same szóstki. Jak nigdy nie oglądaliście tego filmu, polecam serdecznie. Jest dostępny na Disneyu. W ogóle swego czasu był chyba na Netflixie, bo z czego to, co pamiętam, to ja go wtedy oglądałam na Netflixie po raz pierwszy. I właśnie chciałam go obejrzeć ostatnio i mi się wyświetliło, że nie jest dostępny na Netflixie, więc wpisałam w internecie Obdarowani i mi pokazało, że na Disneyu jest, co mnie bardzo zdziwiło, naprawdę. Nie spodziewałam się, że trafi do Disneya, ale się ucieszyłam, bo właśnie, że mogłam to po prostu obejrzeć, więc sobie ostatnio, można powiedzieć, odświeżyłam sobie pamięć tego filmu. No, serdecznie Wam polecam ten film. Koniecznie obejrzyjcie go.
Zobaczcie, nałożyłam je sobie, ale patrzcie, jakie one są mega brokatowe. <laughs> W każdym razie, no i czekam, po prostu nałożyłam je właśnie teraz. Nadal oglądam Diabeł ubiera się u Prady. No i tak sobie <laughs> oglądam i będę sobie wyczekiwać, aż czekać po prostu, żebym je zdjęła. Ale bardzo ładne, powiem wam szczerze, są te pod oczy, więc fajnie. Zobaczcie, na Twinkle Candle już się pojawiły takie halloweenowe świeczki. Czy tylko mi tak szybko zleciał październik? Dosłownie, wiecie, <laughs> bardzo szybko mi zleciał październik. Napiszcie w komentarzu, czy wam też. Dobra, kochani, ja będę się już z wami żegnać. To tyle w dzisiejszym vlogu. Zostawcie koniecznie łapki w górę, subskrypcję, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Mogę wam zdradzić, że jutro będzie bardzo ciekawy odcinek. Tak, jutro wstawiam bardzo ciekawy, taki trochę dużo w nim się dzieje, także obserwujcie mój jutro kanał, więc kliknijcie w subskrypcję, aby nie przegapić jutro odcinka, żeby wam przyszło powiadomienie o nowym odcinku. No i co, żegnam się z wami, życzę wam miłego wieczoru, miłego dnia, miłego <laughs> popołudnia, w zależności od tego, kiedy oglądacie ten vlog. No i ja się z wami żegnam i widzimy się w następnych filmach. Papatki!